Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy konfraksy, damy i kawalerowie Bożego Grobu Jerozolimskiego. Chrystus zmartwychwstał. Grób Jezusa jest pusty. Zwyciężył śmierć, zwyciężył szatana, otworzył zamknięte przez grzech bramy nieba. Śpiewajmy całym sercem Alleluja. I przynieśmy do pustego grobu Jezusa godność człowieka zamazywaną, Kościół przez sługi szatana znienawidzony, dom rodzinny lekceważony, dom ojczyźniany pogardzany i wiarę własną chociażby jak ziarnko gorczycy. Niech zajaśnieją blaskiem zmartwychwstałego. Zdrowych, radosnych świąt dla wszystkich gromadzących się przy stołach rodzinnych i przyjacielskich. Chrystus zmartwychwstał. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść.